Był czas, kiedy karetki stały pod szpitalami powiatowymi, a w związku z tym do tej miejscowości przyjeżdżały po długich minutach. Kierunek, jaki wybraliśmy, jest taki. Przeanalizujmy mapę całej Małopolski, znajdźmy te białe plamy, do których dojazd jest najdłuższy, najtrudniejszy, zwłaszcza w porze zimowym. I starajmy się tak poustawiać miejsca stacjonowania tychże karetek, które mamy do dyspozycji, aby mniej więcej do każdego z nas tak, tyle samo musiał dojechać lekarz, ratownik, wtedy, gdy go potrzebujemy. I jednym z elementów zmiany jest właśnie ta podstacja. Jestem bardzo wdzięczny tym, którzy przystosowali pomieszczenia i garaż dla karetki, i pokój dla tych, którzy w tej karetce do nas jadą. Bez tej pomocy z samego pomysłu nic by nie było. A w związku z czym dziękuję i szpitalowi w Limanowej, i gminie za podchwycenie naszej propozycji i przeprowadzenie tych wszystkich prac adaptacyjnych, które były niezbędne.
No właśnie, długo samorządowcy pana przekonywali do tego, aby tu utworzyć tą podstację?
To nie chodzi o to, jak długo przekonują samorządowcy, dlatego, bo to nie była kwestia, kto dłużej przekonuje, ten wygrywa, kto krócej, ten będzie czekał nadal. Tylko od 2 lat codziennie śledzimy akcję ratowniczą każdej karetki w województwie małopolskim i analizę skuteczności pomocy liczonej w minutach oczekiwania na lekarza czy ratownika. Tę analizę wykorzystaliśmy do tego, żeby poprawić sytuację w miejscach, gdzie na razie spóźnienia były najczęstsze i najdłuższe. I to jest właśnie takie jedno z takich miejsc. A w związku z czym to nie była kwestia odwiedzin w moim gabinecie, to nie była kwestia listy rezolucji wysyłanych na mój adres. To była kwestia chłodnej, twardej analizy i rozwiązanie jest naprawdę sprawiedliwe.
Właśnie ostatnie pytanie. Proszę powiedzieć, czy analizował pan również w jakiś sposób ten dyżur lekarza pogotowia ratunkowego w Mszanie Dolnej, który będzie tam przez 12 godzin, a nie jak do tej pory przez 24. Uspokoi pan mieszkańców właśnie tego terenu zagórzańskiego, że ten ruch również był potrzebny?
Słusznie pan pyta, tu się cieszą, bo mają bliżej karetkę, a jak na to reagują ci, którzy tej karetki nie mają? My, tak jak powiedziałem, codziennie analizujemy wszystkie przypadki wyjazdów i sprawdzamy, czy po 1 kwietnia, czyli po dniu uruchomienia tej nowej sieci stacjonowania karetek, są miejsca, w których się pogorszyło. No, nie minął jeszcze miesiąc nawet, ale mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że się nigdzie nie pogorszyło. A tak jak tutaj, liczba spóźnionych przyjazdów się zmniejszyła do 1/3. Nie do zera. Nie bądźmy znowu tacy naiwni, że bez dodatkowych pieniędzy da się tak przeorganizować system, żeby wszędzie już dojechać wystarczająco szybko. Ale przynajmniej ograniczmy skalę tych spóźnień. Także mieszkańcy Mszany i okolic mogą spać spokojnie. Liczba spóźnionych przyjazdów wcale nie wzrosła, mimo tej zmiany, którą dzisiaj oglądamy.
To w takim razie dopytam, czy jeszcze pan wojewoda widzi gdziekolwiek jakieś te białe plamy, o których pan przed chwilą wspominał, tych terenów, gdzie trzeba jeszcze tutaj popracować właśnie nad chociażby uruchomieniem takiej podstacji jak tutaj w Wilkowisku?
Te zmiany, które teraz wprowadziliśmy, obejmują 2 lata analiz. Na pewno nie będziemy zmieniać co miesiąc czy co kwartał. Na pewno ta mapa znowu musi być obserwowana przez następne lata, aby wprowadzić kolejne korekty. Na pewno one będą, dlatego się zmienia układ drogowy, bo sieć osadnicza się zmienia, a w związku z tym tak, trzeba adaptować system ratownictwa medycznego do rzeczywistych zdarzeń, które rejestrujemy, odbierając numer alarmowy, telefon alarmowy. Także proszę mi wierzyć, że po pierwsze jest to sprawiedliwie przygotowana zmiana, po drugie nie ograniczamy dalszej obserwacji i analizy, będziemy dalej prowadzić z tą samą intensywnością, tak aby za 2, 3, może 5 lat wprowadzić kolejne zmiany. Ja liczę jeszcze na inny powód zmiany, a mianowicie na większą kwotę pieniędzy na system ratownictwa medycznego w województwie małopolskim, bo gdy będzie nas stać na zamówienie na przykład następnych 5 karetek, to siłą rzeczy wprowadzi to zmiany nie tylko w 5 miejscach, ale zmieni pozycję garażowania, oczekiwania w gotowości na pewno większej liczby karetek.